Cześć, witam w kolejnym odcinku Wars od Kuchni. Dzisiaj zabiorę Was w niezapomnianą podróż w świat dziczyzny. Zapraszam. Pierwszym daniem, które dla Was przygotuję, będzie to ragu z dzika z makaronem pappardelle, dziką pieczarką i naszym polskim serem dojrzewającym bursztyn. Do przygotowania dania potrzebujemy mięso z dzika, włoszczyzna, dzika pieczarka, makaron pappardelle, pasta pomidorowa, czosnek, liść laurowy, ziele angielskie, czerwone wino, ser bursztyn. Zaczynam od przygotowania warzyw, które zmielę. Będą one potrzebne do ragu z dzika. Mam maszynkę do mielenia, przygotowane warzywa, włoszczyznę. Tu akurat jest seler naciowy, marchewka, natka z pietruszki, czerwona cebula i czosnek. I teraz to wszystko zmielę. Mielę po to, żeby warzywa były rozdrobnione. Taką mieszankę warzyw można wykorzystywać zarówno do sosów, zup, marynat. Jeżeli chodzi o marynowanie mięsa, wykorzystam je przy naszym następnym daniu, które będę dla Państwa przygotowywał. Warzywa gotowe, mielimy mięso. Mielę mięso, żeby całość razem z warzywami miała konsystencję ragu. Rozgrzewam patelnię, żeby to wszystko przesmażyć. Używam mięsa z dzika, a nie na przykład z sarny, ponieważ jest tańsze. Jeżeli chodzi o samą część dziczyzny, staramy się używać do tego typu potraw mięso z udźca, z łopatki. Schab z dzika jest bardziej delikatny, dlatego podaje się go raczej w całości. Na patelnię wędruje olej. Dorzucam zmiksowane warzywa i to pięknie wszystko smażymy. Jak już się usmaży, to przekładam do garnka. Na tą samą patelnię, niczym nie przeszkadza, przesmażymy mięso. Cały proces przygotowania tego ragu jest bardzo podobny do klasycznego sosu bolońskiego, czyli mięso, warzywa, pomidory, wino. Używając dziczyzny, pamiętajcie, żeby mieć ją z zaufanego źródła. Chodzi tutaj o przebadane mięso. Ok, mięso się smaży. Dorzucam pasty pomidorowej.
Łyżka wystarczy. Mieszamy. Ważne jest, żeby pasta pomidorowa dobrze przesmażyła się z mięsem. Wtedy odda cały swój aromat i kolor do naszego dania. Mięso przesmażone dodaję do warzyw. Świeże gałązki rozmarynu oraz podlewam to wszystko czerwonym wytrawnym winem. Nie żałujemy wina. Sos się będzie dusił dosyć długo, alkohol spokojnie wyparuje. Obniżamy moc kuchenki. Taki sos będzie się dusił na wolnym ogniu około godziny. Dodaję liść laurowy i ziele angielskie. Po godzinie nasz sos jest gotowy. Odstawiam go na to miejsce. Rozgrzewam patelnię, na której przesmażę pieczarkę. To jest dzika pieczarka, potocznie nazwana portobello, dostępna bez problemu w większości sklepów. Kroję ją na mniejsze części, żeby przesmażyć. Na patelnię wędruję odrobinę oleju oraz masła. Łączę masło z olejem, ponieważ masło się tak szybko nie spali. Nada ciekawego smaku. Tłuszcz rozgrzany. Wrzucam portobello. Chwilę smażę. Zamiast grzybów portobello śmiało można używać innych grzybów. Borowika, podgrzybka bądź zwykłej pieczarki. Grzyby przesmażone, łączę je z ragu. Oraz dorzucam ugotowany wcześniej makaron pappardelle. Na koniec odrobina masła, odrobina soli, pieprzu oraz natki z pietruszki. Mieszamy i można wykładać na talerz. Na sam koniec posypuję serem bursztyn. Zdecydowałem się na ten ser jako alternatywa dla włoskiego sera Parmigiano Reggiano. Bursztyn, nasz ser długo dojrzewający, o pikantnym smaku. Całość posypuję natką z pietruszki. Nasze danie gotowe. Idealna propozycja na długie jesienne wieczory. Życzę smacznego.
Kolejne danie, które dla Was przygotuję z naszych leśnych skarbów, będzie to comber z sarny marynowany w czerwonym winie i warzywach, podany na sałatce z marynat i kapusty pok choy i zabieramy się do roboty. Do przygotowania dania będzie nam potrzebne comber z sarny. Dwa słowa o mięsie. Comber sarny, najbardziej szlachetne mięso, jeżeli chodzi o dziczyznę. Wino czerwone, warzywa, które używałem już wcześniej. One będą potrzebne do przygotowania marynaty. Dynia w occie, gruszki marynowane, kurki marynowane, kiełki warzyw, kapusta pok choy, sól, pieprz, miód. Zaczynam od przygotowania marynaty do sarny. Rozgrzewam sobie garnek, w którym przesmażę warzywa. Warzywa będę przesmażał na oleju. Tłuszcz mi się rozgrzewa. Dorzucam zmiksowane warzywa. Warzywa się smażą. Dolewam czerwonego wina. Dodaję liścia laurowego, ziele angielskie oraz goździki dla aromatu. Dodaję miód. Dolewam odrobinę octu spirytusowego. Gotuje się niedługo, żeby pierwszy alkohol odparował. Przez dodanie octu mięso nam skruszeje. Po pierwsze skruszeje od wina, które jest, ale dodatkowo jeszcze od octu. Zdejmuję z gazu. Pozwalam, aby nasz wywar odrobinę wystygł i dorzucę do niego mięsa. Zalewa wystygła, wrzucam do niej mięso. Odkładam do lodówki. Najlepiej, żeby się marynowało około 8 godzin. Biorę się za przygotowanie sałatki na ciepło. Rozgrzewam patelnię. Zacznę od smażenia kiełek. Tutaj jest mieszanka kiełek z groszku, soczewicy i grzybów mun. Wlewam odrobinę oleju. W tym czasie sałatę kroję na pół. Zaczynam od smażenia kiełków, następnie kapustę pok choy. Pok choya można śmiało zastąpić szpinakiem bądź jarmużem. Oraz marynowaną dynię, kurki oraz gruszkę. Mieszamy. Na koniec odrobina zimnego masła, sól i pieprz. Sałatka na ciepło gotowa. Zaczynam obsmażać mięso. Rozgrzewam patelnię grillową. Użyję pergaminu. Pergaminu użyję, żeby mięso nie przywierało do patelni. Użyję ręczników papierowych do odsączenia mięsa z marynaty.
Mięso w marynacie świetnie skruszało, przeszło całym aromatem wina oraz warzyw. Odrobina oleju i wrzucam comberki. Wrzucam je na samym końcu, ponieważ sam proces smażenia mięsa będzie bardzo krótki. Zależy mi, żeby sarna w środku była różowa. Mięso zgrillowane. Mięso odłożę na kilka chwil, żeby soki równomiernie rozeszły się po mięsie. Wtedy będzie soczyste. Mięso odpoczywa. Sos zrobię na bazie marynaty, w której było mięso. Marynata przecedzona przez sitko. Ona musi odparować, dodaję masła. Mogę przystąpić do składania dania. Zaczynam od kapusty i warzyw na ciepło. Mięso z sarny kroję w cienkie plasterki. Proszę zobaczyć, jakie w środku jest soczyste i różowe. Solę je na samym końcu. Układam na sałatce. Całość polewam sosem winnym. Dekoruję miechunką oraz prażonymi migdałami. Dziękuję bardzo za miło spędzony czas. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Życzę smacznego.